Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Hubert Miściwojewski, dzisiaj gościnie W C A, razem ze mną Piotr Golon.
Witam bardzo serdecznie wszystkich oglądających.
Grala Komedow.
<laughs> Zaczęło się.
E, tak, Piotrek, powiedz mi jedną rzecz. E, czemu tak rzadko walczysz? Jesteś zawodnikiem, który ma rekord dwa jeden, trzy zawodowe pojedynki.
Tak, dokładnie.
Czemu e, w sumie prześledziłem Tapology przed przyjazdem tutaj, masz jedną walkę na rok. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku trzy pojedynki.
Wiesz co, to troszeczkę się wzięło z tego, że miałem taką kontuzję, tylko nie chciałbym ogólnie o niej mówić. I tak w sumie ta moja kariera to non-stop stoi pod znakiem zapytania, no nie? Także jeżeli będzie wszystko dobrze i będzie się wszystko układało pomyślnie i powiedzmy ta kontuzja nie będzie się nawracać, to będziemy dalej cisnąć i będziemy walczyć. E, walkę mam już, już niedługo. Zaraz troszeczkę więcej ci opowiem, jak przejdziemy do sedna, no nie?
Okej, ostatnia twoja walka na gali Fight Rose, e, pierwsza edycja tego wydarzenia, wygrana walka. E, możemy się spodziewać ciebie dalej w tej organizacji?
No właśnie, niestety nie możemy się spodziewać mnie w tej organizacji, bo ta organizacja bardzo nieładnie postąpiła z moją osobą i zostałem przez nich, że tak powiem, oszukany. E, Co prawda nie były to jakieś umowy podpisane i, i tak dalej, no ale wiadomo, że słowo jest cenniejsze od pieniędzy czasami i powinniśmy się jakoś tak umieć dogadać, no nie?
Czy umowa słowna to też umowa jest, nie?
No dokładnie. A tutaj jeśli chodzi o tą organizację, to zaraz przejdę chronologicznie, opowiem wszystko, ale tak jak widzimy tą koszulkę tutaj, Fight Rose, tak ja jak nigdy już nie założę tej koszulki, tak oni nigdy nie zrobią już gali. Tego jestem pewien, no nie? No już takiej koszulki na pewno nie założymy, no nie?
Chyba grubo się zadziało. Opowiadaj, e, co się wydarzyło.
E, przejdę chronologicznie, e, tak. Daliśmy z Michałem Szydłowskim najlepszą walkę e, na, na tej pierwszej gali Fight Rose, no nie? I po, od razu po samej gali organizator bardzo chętnie dawał mi walkę, nawet proponował mi rewanż z Michałem, no nie? No, na, po samej gali, no ale <clears throat> było tam wiele takich e, przygód, gdzie ja może nawet niekoniecznie potem chciałem walczyć tam na tej, e, o tej organizacji, bo na przykład czekałem na zwrot kosztów dojazdu od sierpnia do dziewiątego grudnia, bo dzisiaj odkopałem nawet wiadomości i
Przelew się zgubił bankowy.
no niestety, dziewiątego grudnia dopiero e, dostałem pieniądze. No co prawda, chociaż dobrze, że je dostałem, no nie? Że, że jednak się znalazły. Nieduża suma. Jeśli chodzi o gażę za walkę, no to dostałem normalnie, wszystko tam było dobrze, no ale, ale dogadywaliśmy się też troszeczkę inaczej, no i oni e, nie zrobili tego tak jak należy.
E, I teraz tak, na czym, bo już tak troszeczkę się zgubiłem.
Powiedz mi, e, co się wydarzyło takiego, że przed chwilą porwałeś ich koszulkę? Co się wydarzyło takiego, że e, nie zawalczysz więcej dla tej organizacji?
No właśnie. No i w grudniu padły pierwsze ustalenia tego, że będę bił się na... E, tam potem jak oni już oddali te pieniądze i tak dalej, no to już troszeczkę inaczej na to spojrzałem. I, no i padły pierwsze ustalenia, że będę się bił na, na tej gali z numerem dwa. No i gala miała być wstępnie w lutym. E, i, no i ja się przygotowywałem już tam od grudnia, zacząłem przygotowania, wiadomo, wszystko robiłem profesjonalnie, wydawałem sporo pieniędzy na, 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 na wszystko związane tutaj z treningiem, no nie, nie oszczędzałem na tych przygotowaniach. E, no i w styczniu, tam jakoś w połowie stycznia padła informacja, że niestety gala musi być przełożona ze względu na COVID i tak dalej, i tak dalej, no nie. No ale tak jakby wszystko było dogadane, cały czas był dla mnie szukany przeciwnik, potem nawet menadżer znalazł przeciwnika na, dla mnie i, i były jakieś tam wstępne ustalenia, ale ten organizator tak to wszystko przekręcił, że, że niestety do tego, do tej konfrontacji nie doszło, nie, nie została ona ogłoszona. Ja cały czas robiłem przygotowania, przeciwnik był cały czas szukany, tak? Gala z lutego została przeniesiona na kwiecień, ja byłem cały czas w przygotowaniach, cały czas w sztosie i na...
Oni przy, chcieli przyłożyć galę ze względu na COVID teraz w tych czasach?
No ze względu na COVID chcieli przełożyć w styczniu galę z... W styczniu przełożyli, tak, w styczniu tego roku przełożyli z lutego galę na kwiecień.
Tego roku.
Tak, to COVID był główną motywacją tego przełożenia, tak, że jakieś tam warunki sanepidu i tak dalej. E, no i tak. E, dziewięć dni przed galą dostałem informację, że niestety nie zawalczę ze względu na to, że nie stać ich na, na, na tak jakby na, na moją osobę, chociaż
To ile ty bierzesz za walkę?
no właśnie chodzi o to, że no suma jest, to co ja dostaję za walki jest bardzo śmieszne, no nie? To są śmieszne pieniądze. I jak ktoś mi tak potrafi powiedzieć dziewięć dni przed galą, gdzie ja wyłożyłem masę pieniędzy, którą zarabiam prywatnie, wpakowałem w swoją karierę, wiadomo, że jest zawsze ryzyko, no nie? Ale to inaczej jak ci wypadnie rywal, gdy na przykład przez kontuzję, no nie? Czy coś, coś, coś w tym stylu, gdzie jesteśmy na przykład niezależnie od tego, ale mi normalnie powiedział mojemu menadżerowi wprost organizator, że nie ma pieniędzy i to było dziewięć dni przed galą, gdzie ja zrobiłem pełne przygotowania, no nie?
Ja się tylko o ciebie dopytam. Wiem, że nie zdradzisz nam na pewno całej kwoty, to zdradź nam tylko tyle, czy za tą kwotę można byłoby sobie wynająć mieszkanie w Warszawie na miesiąc.
Na miesiąc? <laughs> Może pół mieszkania. <laughs>
No to właśnie do tego piję, czyli to nie była duża kwota yy, i zabolało cię, strzelam, to najbardziej, że właśnie ze względu na i tak stosunkowo niskie wynagrodzenie, twoja walka została odwołana.
No tak, to był powiedzmy jakiś tam przystanek w tego, żeby, do tego, żeby ciągnąć rozwój mojej kariery i tak dalej. Ja inwestuję w siebie i cały czas y, No, chcę się piąć coraz wyżej, wiadomo. To była, nie patrzyłem tutaj ze względów finansowych na tą walkę, tylko ze względów na to, żeby e, zrobić doświadczenie i żeby to wszystko, cały ten wózek pchnąć do przodu, tak?
Początek kariery, wiadomo.
Tak. E, I co? No tutaj jeszcze mogę opisać, dlaczego tam porwałem tą koszulkę i tak dalej, bo, bo to nie jest jedyna rzecz, która tak naprawdę, e, którą oni zrobili i dlaczego ja się tak zachowałem, bo nie tylko ja zostałem oszukany. Mój kolega klubowy Tomek Skorodziło miał ogłoszoną walkę już tam, zrobił pełen obóz przygotowawczy, zainwestował pieniądze, z, zrobił praktycznie wagę i na dwa dni przed ważeniem, trzy dni przed rozpoczęciem eventu organizator rzekomo przełożył galę na maj. Lecz ja mu nie wierzę, że on ją przełożył na maj, bo myślę, że nie udźwignie tego i, i nie zrobi gali. Zaraz wytłumaczę dlaczego, no nie? Ale no tak, mi było przykro, ale to jak musiało być przykro Tomkowi, który dwa dni przed galą, mając praktycznie już zrobioną wagę i oni odwołują mu walkę, no to jest, nie wiem, czy, można, czy to słowo nie fair można w ogóle użyć do tego, no nie? Bo naprawdę to, no katastrofa. A <clears throat> wytłumaczę, dlaczego, dlaczego uważam, że ta gala się nie odbędzie. Po pierwsze, ga- na galę M M A przychodzą osoby po to, żeby tą galę obejrzeć, tak? Żeby interesuje ich widowisko sportowe, które oni, no, które chcą zobaczyć, tak? Czyli zawodników w akcji. A organizator, zamiast zrobić yy, galę na obiekcie sportowym, to on planuje robić sobie wesele. I on robi to na sali, chciał zrobić to na sali bankietowej, gdzie bilety byłyby droższe niż na K S W i no, byłaby cała oprawa, <laughs> włącznie z jedzeniem i nawet, nawet jak sami napisali na swoim fanpage'u z napojami wyskokowymi, gdzie może to niekoniecznie powinno mieć miejsce na, na tego typu evencie. Wiadomo, że tam może niskoprocentowe alkohole to inaczej, ale no z wysok...
Czy alkohole no, ogólnie są na galach, e, to trzeba też powiedzieć otwarcie, że e, może na tych mniejszych są właśnie trochę wyższe procenty, na tych wyższych może trochę są niższe, ale ten alkohol jest. Ale powiedz mi, e, ty myślisz, że ta gala nie dojdzie już do skutku?
Uważam, że tak. Przede wszystkim z tego względu, że bilety są zbyt drogie. Znaczy, w tym momencie widziałem, że oni przed samą galą, próbując ratować całe to wydarzenie, obniżyli cenę biletu z trzystu dwudziestu złotych na sto pięćdziesiąt złotych. No.
trzysta dwadzieścia złotych za wejście na galę?
Tak. No ale ciepły posiłek był, wiesz, przynajmniej.
No i napoje wyskokowe.
<laughs> Wszystko było w cenie. <laughs> Także no, trzeba być niezłym V I P-em, żeby, żeby się wybrać na takie wydarzenie. I, I co? Na przykład jeżeli byłaby organizowana normalna gala na jakiejś hali, gdzie byłyby bilety w cenie powiedzmy w zakresie od pięćdziesięciu do stu złotych, no bo to nie jest jakieś nie wiadomo jakie wydarzenie, które, które ma na celu sprzedać też nie wiadomo ile biletów, ale Przyjechałoby ze mną naprawdę dużo osób, gdyby była cena biletu normalna, ale nie każdego jest stać na to, żeby sobie na, na to, żeby obejrzeć Piotrka Golona, przyjechać za trzysta dwadzieścia złotych, zjeść ciepły posiłek i się, powiedzmy w cudzysłowie, narąbać. To nie jest każdego na to stać, no nie? No i ja dlatego rozumiem, że te bilety po prostu się nie sprzedały. I no to powiedzmy, jeżeli to planował już wcześniej organizator całą tą logistykę tego eventu, no to powinien przemyśleć to, że to nie jest rozsądna cena biletu, no nie?
Piotrek, powiedz mi, jaki ty masz w ogóle stosunek do, do tego typu rzeczy, do tego typu zachowania, gdzie wam jest ogólnie na początku kariery ciężko dostać pojedynki, wiemy jakie to są kwoty, sam powiedziałeś, że nawet to jest kwota rzędu pół mieszkania wynajęcia w Warszawie na miesiąc. Nie, nie budzi to w tobie takich myśli, że odrzuca cię od tego M M A, że to jest jednak bardzo ciężki kawałek chleba?
Wiesz co, jestem świadomy tego, jak, jakie są początki. W to w każdej dziedzinie, w każdej branży tak to wygląda, że na początku trzeba zacisnąć zęby i troszeczkę ciężej, ciężej zapracować na, za mniejsze pieniądze, żeby później dojść do jakiegoś tam sukcesu i, i te pieniądze godne zarobić. I jestem, jestem tego świadom. Pozdrawiamy Tymka Łopaczyka.
Pozdro.
<laughs> Jestem tego świadom, że to nie, nie są, nie są zadowalające kwoty na początku. I, i jestem w stanie tak jakby przegryźć to, no nie? Że przejść ten etap, żeby, żeby kiedyś y, osiągnąć ten swój cel. Y, Ale jeżeli ktoś robi w ten sposób, że no jest takim mocnym biznesmenem, który nie potrafi włożyć nawet takiej kwoty na, na walkę i mówi mi to przed, no wiadomo, no może nie mi, bo mojemu menadżerowi, przed no, półtorej tygodnia przed eventem, no to jest naprawdę trochę nie fair, bo przygotowania nie kosztują pięćset złotych, jakby się mogło, nie wiem, wydawać, albo że ja opłacę sobie karnet i, i że zrobię przygotowania. Nie, nie zrobię tego, bo tak, po pierwsze dieta, kto cię wesprze na początku twojej drogi? Nie, nie dostaniesz, nie wiem, cateringu dietetycznego, bo no po prostu no wiadomo, że to też kwestia jest może jakiejś tam znajomości, ale to właśnie trzeba mieć znajomości. Ty swoją osobą nie przyciągniesz do tego jakichś firm, które w ciebie zainwestują, tak? Tylko ty musisz najpierw o to wszystko zawalczyć. No to tak, trzeba wydać pieniądze na dietę, na, na treningi. Treningi też, kurde, takie no, personalne też musisz robić, żeby rozwijać się, no nie? No nikt nie przyjdzie z tobą za darmo i nie będzie poświęcał czasu na to, że a może ci się uda, a może ci się nie uda, no nie?
Mhm, no jasne. A powiedz mi e, jeszcze jedną rzecz. Nie próbowaliście jakoś się dogadać, jakoś dojść do wspólnego mianownika, żeby ta walka się odbyła, nie wiem, no czy jakiekolwiek rozmowy w ogóle się odbyły, czy była to tylko informacja, że nie walczysz, e, bo tak jak powiedziałeś, nie stać nas na ten pojedynek i koniec.
Wiesz co, Były rozmowy prowadzone z moim menadżerem, ja mam, mam wszystkie wiadomości tak jakby nas, yy, wszystkie wiadomości mam u siebie, no nie? Które, które oni wymieniali i były tam przesłanki jakieś na początku, już, że tam oni zaczęli kręcić nosem w marcu, ale cały czas podtrzymywali nadzieję, że zrobią wszystko, żeby, że staną na wysokości zadania, że ta walka będzie dopięta, no nie? No to tak w dużym skrócie, no nie? No i jeżeli ktoś mi mówi, że ta walka będzie dopięta, no i ja wiem, jaka to jest stawka i że to nie trzeba naprawdę dużo na to poświęcić, żeby to się udało, no to kurde, no to już bądźmy, wiesz, bądźmy poważni, no nie?
Co dalej? E, organizacja Fight Rose na pewno z-, tam zrywasz, e, w-, no dosłownie przenośni, zrywasz, e, relacje z tą galą.
Zrywam koszulkę.
E, masz jakieś inne możliwości w tej chwili?
Wiesz co, sytuacja wygląda następująco. Yy, mój menadżer Bartosz Bartkowiak bardzo szybko yy, tam zaczął działać, żeby znaleźć mi kolejną walkę. Udało się znaleźć event dwudziestego trzeciego kwietnia, oni są zainteresowani walką moją.
Mhm.
Tylko właśnie do tej, do tej pory nie mamy...
To jest, to jest za, ty-, za, za tydzień, za półtorej tygodnia.
Za, za półtorej tygodnia, tak. Tylko właśnie do tej pory nie znalazł się przeciwnik i no mamy tam jakiś określony deadline, że jeżeli się znajdzie przeciwnik w przeciągu kilku dni jeszcze, no to, to bierzemy tą walkę. Na pewno mam walkę dogadaną w czerwcu. Kolejny występ na, no już tu mogę zdradzić, bo dostałem oficjalne potwierdzenie, że mogę powiedzieć w wywiadzie na gali Fight Empire. Taka,
U Łukasza Kejwana. Pozdrawiamy.
tak, pozdrawiam bardzo serdecznie. Myślę, że czwartego czerwca dokładnie.
czwartego czerwca chyba jest, tak dokładnie?
Gala będzie, myślę, że na bardzo wysokim poziomie, bo będzie, będę tam walczył, no już może tam nie będę mówił o sobie, no nie, bo to tak może nie wypada, ale <laughs> przepraszam, że to powiedziałem. <laughs> Daniel Kolasiński na przykład, bardzo mocny zawodnik, no nie? Mansur Abdurzakow, Georgi Esjawa, no nie?
Mhm.
Bardzo takie nazwiska, za którymi naprawdę stoi wysoki poziom sportowy, no nie? Tomek Skorodziło tak samo, ten, który nie wystąpił na tej gali Fight Rose, on będzie bił się tam na, na tej gali. Myślę, że gala naprawdę, no, będzie o niej głośno, no nie? Też dodatkowo tam ma, ma być jakaś fajna transmisja, już może tutaj nie będę zdradzał jakichś szczegółów, ale no, słyszałem o tym, że będzie fajnie transmitowana gala. E, no i co, tam mam już potwierdzony nawet, e, znaczy potwierdzony jest występ, jest wszystko przybite, jest, jest nawet rywal. Z tego co wiem, to już praktycznie cała karta jest tam dograna na, na, na ten czerwiec. Także bardzo fajnie, bardzo profesjonalne podejście na pewno. I, i co, nie mogę się doczekać tak naprawdę tego eventu, nie?
Piotrek, to tak już podsumowując to wszystko, na pewno ciężkie chwile były, bo jednak nawet może nie chodziło o pieniądze na pewno, bo skoro wypłaty wiadomo, no na początku kariery są takie, ale jednak żeby pchnąć tą karierę trochę do przodu, bo ile ty masz lat?
Wiesz co? Ja w tym momencie jeszcze dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy, z tego co wiem, studiujesz na wacie, do tego na wojskowym, co też na pewno nie pomaga w treningach, pewnie wręcz przeciwnie.
Tak, dokładnie.
Studiowałem sam na wacie, ale na cywilnym to wiem, jak tam chłopaki musieli się czasami męczyć.
Nawet ten sam kierunek.
Tak, nawet ten sam kierunek.
<laughs>
Nie poddajesz się? Nie masz czegoś takiego, że znowu zaraz może być podobna sytuacja, odwołana walka i ta kariera znowu spowolni?
Jeżeli będzie zdrowie, to nigdy się nie poddam, no nie? To jest po prostu, to jest silniejsze ode mnie, no nie? Ja nie potrafię przestać. Chcę walczyć, chcę się piąć coraz wyżej. Jeżeli tylko będę miał zdrowie, no to, to na pewno tak będzie, no nie? Że będę cały czas brnął do tego, żeby mój poziom był bardzo wysoki. Myślę, że ogólnie jestem dobrym zawodnikiem w tym momencie, na, na, na takim już przyzwoitym poziomie, tylko po prostu muszę zrobić troszeczkę występów, żeby udowodnić to. Trochę może tak nieskromnie to powiedziałem, ale, ale wiem, jak, wiem, jak, wiem, wiem, jak wypadam na, na, na tle innych zawodników, którzy są bardzo mocni, dlatego mogę sobie na to pozwolić, żeby tak powiedzieć, no nie?
Nie stać nas na skromność.
A do tego, a do tego head coach Anzor Aziev, top of the top, kurde.
Ostatnie.
Na pewno osiągniemy wiele, no nie?
No, to trzeba oddać Anzorowi. E, ostatnie pytanie, ostatnia sprawa. M M A w Polsce aktualnie jest bardzo popularne. Gale freak fightowe robią furorę. E, gale sportowe również wydaje mi się, że K S W znowu odzyskuje to zainteresowanie. Te karty też są coraz lepsze. Nie dziwi cię to, że w tym momencie, w jakim jest M M A w Polsce, wy młodzi zawodnicy, e, którzy chcą to robić, którzy chcą się bić, którzy chcą iść w sport, muszą tak ciężką drogę przejść, żeby naprawdę skupić się tylko i wyłącznie na tym sporcie?
Wiesz co, no kurde, no droga jest ciężka, aczkolwiek to właśnie są coraz lepsze perspektywy, tak? Bo nawet z tego, co widać, to coraz, coraz więcej zawodników kontraktuje nawet K S W, no nie? No to, to jest to bardzo widoczne.
Wszystkich, można powiedzieć prawie.
No myślę, że za chwilę może być taka sytuacja, że, że, że w Polsce no, będzie bardzo mocne K S W i na tych innych organizacjach nie bardzo będzie komu walczyć, no nie? Aczkolwiek no może to jest dobre, może to jest złe, no przekonamy się tak naprawdę w przyszłości, jak to wyjdzie.
Eee, poruszyłeś też y, moje studia, no nie? No studia na pewno mi nie ułatwiają, bo to jest duży obowiązek, szczególnie tego, że, szczególnie dlatego, że ja jestem żołnierzem i mam jakieś tam swoje obowiązki do, do tego, że, że jeszcze trenuję, no ale staram się. Myślę, że tak średnio robię dziewięć jednostek treningowych w tygodniu, także no nie obijam się. Nie obijam się tyle, na ile mogę, na tyle trenuję, no nie? Cały czas pcham ten wózek do przodu.
To tak rozluźniając atmosferę, na sam koniec moje pytanie, skąd ksywa Golonides na Tapologii? Sami sobie to tam dopisaliście?
Wiesz co, to wymyślił to <laughs> mój menadżer Bartosz Bartkowiak, pozdrawiam go serdecznie.
Okej.
Wiesz co, no on stwierdził, że mam takie wale, tak waleczne serce, że ta ksywa pasuje do mnie, no nie? No ja sam jej sobie nie narzuciłem, także <laughs> to on tak mnie nazywa, jemu się to bardzo podoba. No, kilka osób tak na mnie mówi, nawet, nawet w klubie tutaj. <laughs> I no i co, no. No jest jak jest, no ja tam ksywy sobie sam nie wybrałem, no nie? <laughs>
Dobra, Piotrek, to co? Dziękuję bardzo za rozmowę. Trzymam kciuki, żeby się udało dalej rozwijać sportowo, ambicje sportowe. No i co? Ostatnie kilka słów.
Dziękuję bardzo za, za to, że przeprowadzili ze mną wywiad i chciałem też podziękować osoby, który, osobom, które mnie wspierają na co dzień, no nie? Czyli e, firmie Mantosz w szczególności. Tutaj mam nawet czapeczkę. Ła!
Miętówka.
Dresik fajny, polecam.
Dresik fresh.
<laughs> No. E, pięćdziesiąt siedem Car Rent to jest wypożyczalnia samochodowa. E, I przy tej okazji też pozdrawiam bardzo serdecznie Nikolę Milanowicza, który gdzieś tam też wspiera moje przygotowania do każdej walki.
O, Nikola, dobra mordeczka.
No, Nikola jest, kurde...
Nikola dba o moje bezpieczeństwo na konferencjach.
<laughs> No, Nikola jest naj-, najlepszym ochroniarzem i to niepodważalnie, no nie? Szkoda, że ta ogłoszona walka na K S W Pudzian kontra Materla to nie była jednak Pudzian kontra Nikola dwa. <laughs> Szczególnie, że ta gala chyba w Łodzi jest, no nie? To nawet by, nawet by się pewnie fajnie sprzedała tam w Łodzi.
Tak, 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 tak.
Eee, dziękuję bardzo też mojemu fizjoterapeucie, który mnie wspiera cały czas w przygotowaniach, Tomasz Deput z, z Pruszkowa. I, i co? Dziękuję mojemu menadżerowi Bartoszowi Bartkowiakowi. Dziękuję całemu tutaj teamowi W C A, który na co dzień nas wspiera i, i wszystkim trenerom, którzy pracują na ten sukces, no nie? W szczególności Robert Złotkowski, Anzor Azijew. Eee, co jeszcze tutaj mógł dodać, no nie? A w zasadzie to... A, dziękuję bardzo Anie Bazydło, która pracuje nad moim, nad moim rozciągnięciem, nad moim, nad moim rozciągnięciem i, i nad taką mobilnością.
Champ, Champ Army.
Pozdrawiamy Mansura Azijewa, który się tutaj kręci. Bardzo mocny zawodnik. Myślę, że w jakiejś mocnej organizacji może być niedługo. Tak samo jak Tymek Łopaczyk, który prowadzi tutaj trening.
<laughs> Nie zdradzaj.
<laughs> Nie, nic nie zdradzimy tutaj, no nie?
No.
Dobra. Także dziękuję bardzo za przeprowadzenie wywiadu.
Dzięki, Piotrek, i powodzenia.
Dziękuję.